Daj przykład, nie niszcz lasu, meta durniu. Jakieś nowe hasło na tę edycję? Nie, nie. Obydwa te hasła zostają i, i pewnie zostaną na długo. I obydwa są bardzo aktualne. Daj przykład, nie niszcz lasu to hasło, które promujemy wspólnie z Ministerstwem Środowiska. Głównie ma na celu uświadamianie środowisku kładowemu, czego Twoje pytanie jest najlepszym świadectwem, że żeby używać kłada w sposób nie zagrażający innym, nie niszczący naturalnego środowiska, w jakim ludzie żyją, w jakim szukają swojej, swojej przyjemności, swojego relaksu. Najlepiej uczestniczyć w zorganizowanych zawodach, a treningi organizować tam, gdzie nie robimy innym szkody. Z kolei meta durniu, no to chyba każdemu zawodnikowi, który startuje w jakiejkolwiek dyscyplinie sportów motorowych, można byłoby napisać, a na Dakar to chyba przesłanie zupełnie uniwersalne. Obydwa te hasła zostają i nawet nie myślę nad jakimiś nowymi. Owszem, zgadzam się, kładowi można byłoby próbować nadać jakąś nazwę. Nie myślałem o tym, wcześniej takie pytanie padło, więc chętnie wysłucham jakichś propozycji, którąś być może przyjmę, natomiast obydwa wymienione przez Ciebie hasła zostają.